Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Ej, dobra!
Co?
Cześć, siemanko, z tej strony Wertiz. W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak oskamowałem typa na ratowaniu świata, bo grubo, bo zaczął dzwonić na policję, więc oglądajcie do końca. A jeszcze wam tylko przypomnę, żebyście wpisywali kodzik w sklepie N D podłoga Ozga w sklepie Fortnite z przedmiotami, możecie wtedy sobie coś kupić fajnego. I to tyle, zapraszam do oglądania. Dobra, już tutaj jestem. Ten typ od... Yy, nie wiem, czy zobaczymy. A dobra, jest już. Halo, jesteś? Halo? Halo, o, siema.
No, jestem, jestem.
Jesteś z Discorda, nie?
No, Fortnite Polska.
Dobra, dobra. To chodź, może idziemy do tego trade rooma mojego. Fajnie mam tu, co? W ogóle zrobione.
Ale daj budowanie!
<laughs> Ale budowanie chcesz czy lidera, bo to jest różnica.
Budowanie!
Budowanie? No dobra.
Ta.
Yy, pozwolenia. Masz już? Zobacz sobie.
Dziękuję. No.
Dobra, to edytuj drzwi może, czy nie? Dobra, niech zostaną. <clears throat>
Ja ci zarysuję.
Dobra, i pokaż, co możesz, za co możesz się stradować.
Mam, mam takie... O.
Spoko.
To? I mam takie coś.
O, fajne, fajne, fajne.
To jest... No, krótno.
A ile jakie to ma? sto trzydzieści? Tamte dwie? Bo ten L K M...
To ma sto sześć, a to sto trzydzieści. L K M, cukierek kukurydziany.
Ten L K M fajny. To do, dorzuć jeszcze coś je sto trzydzieści. A zużyte mocno, czy nie?
Nie, na fulla. A mogę ci dać takie coś? Bo mi to kiedyś gościu dał. O, czekaj, ja ci dam.
Co?
Takie dziesięć, jedenaście takie. I...
A, nie, nie chcę tego.
O, czekaj.
Ale daj, daj jakąś broń jeszcze za te y, dwie bronie, jeszcze jakąś. Mogę ci dać dwa Nocturna sto trzydzieści.
Grabarz sto trzydzieści. Może być taki?
Może, a ty chcesz dwa Nocturna za to?
Jasnordzeń.
sto trzydzieści?
Ehe, ehe. A jeszcze ci dam, będę miły.
Dobra.
Jeszcze ci dam takie trzy kwiatuszki.
<laughs> No dobra. Dobra, to czekaj. To trzy, no, dwa Nocturna da, miały być? Jeden.
No.
Drugi. Czekaj, jeszcze zobaczę, ile mam tego. Ile mam tych maców. No dobra.
No.
To jak przechodzimy?
I co? Tutaj. No tutaj przez ściany, nie?
Dobra.
Chyba. To ja zedytuję, czekaj.
To chodź. Ale przez tą ścianę czy te ściany?
No.
O te.
Te z boku, ja ci zrobię tutaj drzwi, te z boku, no te.
Dobra.
No.
To trzy, dwa, jeden. Ej, chamie, chamie! Ej, nie, dobra. Ale z ciebie kit.
A, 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 a.
Ale z ciebie kit. Ale z ciebie kit. Ale z ciebie... Dobra, słuchaj. Oddaj to, bo dostaniesz w łeb strzał od tyłu.
Oj, dobra, sorry, sorry, już oddaję.
Low kicka. Cze...
Oszukałeś mnie, to jest zużyte.
Nie.
Całe? No.
O, oddaj, oddaj jeszcze. Dobrze.
No.
No. A czemu, cze, czemu zabrałeś?
Dobra, się tradujemy się.
Czemu zabrałeś?
Bo sprawdzałem twoją wiarygodność. Dobra, teraz możemy się tradować.
To wyrzuć, wyrzuć tam te bronie, co były.
No.
Te dwie fajne. Bez tych ostatnich. O, i tylko to. I chodź tu, coś zobaczę. Z daleka chcę, chcę na nie popatrzeć.
No.
Dobra, łatwo, łatwo.
Ej! Ej!
Scammer get scam, scammer get scam.
Ej!
<laughs>
Od, oddaj to, bo zadzwonię na policję.
To do... Ej, to dobre sto sześć i sto trzydzieści.
Zadzwonię, za, zadzwonię na policję.
To dobre sto sześć i sto trzydzieści.
Dzwo, dobra, dzwonię na policję.
Ale ty jesteś chamski.
Zobaczymy.
No to se dzwoń, gościu.
Dobra, dzwonię na policję.
Se zadzwonisz.
No to zadzwonię. A ja nie zadzwonię, dobra.
Jo, tam zadzwonisz. Gościu.
sto dwanaście. No ja nie zadzwonię, patrz.
Pa, jeszcze zużyję to.
No ja dzwonię.
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Ej, dobra, ogarnij się, <laughs> ogarnij się.
Co?
Wyłącz, wyłącz, wyłącz.
No, zadzwonić?
Dobra, ogarnij się, gościu.
Halo?
<laughs> Gościu, ogarnij się.
Halo?
Nie dzwoń, bo będziesz miał przypał.
Chciałbym zgłosić oszustwo
Ogarnij się. Rozłącz się.
komputerowe.
Chodź tu. Chodź tu, dziecko.
Tak? Gdzie zadzwonić? Do twórców gry. Dobrze, dziękuję, do widzenia. No i co?
Ale coś mi się wydaje, że się rozłączyłeś na początku.
Zadzwonić? Tak?
Tak.
Zadzwonić jeszcze raz? Dobra.
Nie, dobra. Ogarnij się już. Nie dzwoń na policję, to są sprawy ważniejsze.
Oddasz?
Mają tam sprawy niż ty, skuterkicie. Dobra, oddam ci te dwie brońki, co mi dałeś, ale musisz ładnie zaśpiewać i zatańczyć.
A co, mogę w, w laskotek?
No, możesz zaśpiewać kolendę jakąś albo w laskotek.
Dobra.
Możesz co chcesz.
W laskotek na płotek i mruga. Taka to piosenka niedługa. N D O zgada itemy, bo zadzwonię po itemy.
<laughs> Tak.
Pięknie.
Ty, a weź mnie poproś, żebym ci to oddał.
Oddaj.
Jak będziesz brzydko prosił, to to zużywam.
Proszę, tak ładnie. Nie, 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 proszę, proszę, nie wiem, zatańczę dla ciebie.
No proś, proś.
Nie! Zostaw to!
<laughs>
Nie, zagram ci na puzonie! Nie! Nie!
Ej, to, ej, ta broń ma fulla, nie?
Oddaj!
Chyba zaraz nie będzie miała.
Nie!
Ej, nie.
Nie, no dobra. Ale w zamian mi coś oddasz, bo chciałeś mnie oskamować, to nie było ładne.
Oddaj.
Musisz mi coś dać. Co masz dla mnie?
Dobra.
Co byś mi dał?
Czekaj. Czekaj.
Ja chcę co, to, co masz w ręce. O kurde. Dzięki.
Ej!
<laughs> Co, nie zależy ci już? Chłopczyku. Halo? A, ty cwaniaku. Nie zależy ci już? No poka, co tam masz.
Oddaj.
No poka te bronie, co masz. Easy. O nie, o nie! <laughs> Wziąłem? Czy nie? Chyba nie wziąłem. No dobra. To osta- ostatni raz, ostatni raz.
Nie. Nie.
Poproś ładnie, to ci oddam. Będzie tyle.
Proszę.
Dobra. Yy, oddaję. Co ty tam mi mia- miałeś dla mnie? To i to. Ej, a wiesz co powiedz yy, na koniec?
Co?
Pozdrawiam YouTube'a.
Pozdrawiam Red...
Co?
Pozdrawiam RedTuba.
<laughs> Ta?
Nie da rady.
<laughs> No dobra, gościu. Skuter kit z ciebie.
A moje nocturno?
A twoje nocturno to był dla mnie prezent, że ci w ogóle oddałem.
A?
Ta, ja muszę iść, siema.
Nie.
Dobra. Łatwo, łatwo oskamowany. No i dobra, to by było tyle w tym odcinku. Dzieciaczek dzwoni na policję. Zrage'owany mały psycho psychopata. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodobało, jak śpiewał dla mnie. I mam nadzieję, że zostawicie lajka pod tym filmem, suba z dzwonkiem i oczywiście wpiszecie najlepszy kod na świecie w sklepie Fortnite, czyli N D podłoga Ozga. I to tyle w tym filmiku. Siemano!